Czym dla mnie jest rower? Jeżdżę tak długo na rowerze, a właściwie codziennie nad tym się zastanawiam, bo rower to jest taka codzienna wolność. Wykorzystuję rower jako środek transportu miejskiego i to jest dla mnie szalenie ważne, żeby nic nie krępowało mojej codziennej wolności. Dlatego jeżdżę na rowerze miejskim, używam takiego właśnie siodełka. Chętnie Wam je zapromuję, bo nie jest często spotykane w Polsce. Taki zydelek albo rower albo siodełko bez czubka. Dzięki niemu mogę zakładać wąską spódnicę czy takie szarowary, jak mam na sobie. Jeżdżę rowerem na co dzień, niezależnie od tego, czy jest taka piękna pogoda jak dzisiaj, czy mamy 20-stopniowy mróz. I kieruję się zasadą, że nie ma złej pogody, tylko jest niedobrane do niej odpowiednie ubranie. Zimą zobaczycie mnie w getrach, szaliku, grubych rękawicach i na kolannikach, a latem na przykład w takich szarawarach czy wąskich spódnicach. Mogę zaparkować swoim rowerem właściwie w dowolnym miejscu, nawet w Warszawie, w której jest taka dobra infrastruktura, zawsze znajdzie się miejsce, gdzie nie ma w pobliżu parkingu rowerowego. Ja sobie radzę w ten sposób. Polecam Wam taką blokadę, takiego juloka z tytanowej stali. Nie jest jakoś drogi specjalnie, a daje poczucie bezpieczeństwa. No i parkuję właściwie gdzie tylko chcę. Na co dzień mój rower wygląda trochę jak rowerowe cargo. Mam ze sobą taki koszyk rowerowy, na którym pakuję, wiecie, codzienne zakupy, torebkę, zapasowe jedzenie, więc czasami mój rower wygląda o tak. No i wszystko dam radę zabrać ze sobą. To niewesoła perspektywa. Dlatego 8 godzin siedzenia w biurze rekompensuję sobie 2 godzinami jazdy na rowerze codziennie. Dojeżdżam do pracy i z powrotem do domu prawie 10 kilometrów. I wtedy nie myślę o pracy, staram się tak naprawdę o niczym nie myśleć, tylko poczuć wiatr we włosach i rytm kół. Zapraszamy Was do konkursu. Czym dla Was jest rower? Jak sobie radzicie z ruchem miejskim, a może wiejskim? Jakiego sprzętu używacie? Jesteśmy ciekawi Waszej perspektywy.